U nas cały czas pada, pada i jeszcze raz pada. Powoli już się to robi nieciekawe. Tutaj mamy przy oknie. O, no właśnie. <laughs> Siedzi sobie ptaszek. A tam mają jedzenie, które od nas dostały. Także on się praktycznie nawet nie boi, bo wie, że mu po prostu nikt nic nie zrobi. Więc sobie tam siedzi i sobie zajada, ogrzewa się. I tak mu na spokojnie dni lecą. Jednak u nas śniegu jest coraz więcej. Wszystko zasypane. I żeby było śmieszniej, to śnieg wcale nie odpuszcza. Tylko sypie coraz bardziej, coraz bardziej. No właśnie, takie zamiecie nawet idą, że praktycznie nic nie widać. Tylko odśnieżone. Inaczej by się tu wcale nie dało przejść. Że jest ostro, ostro. Tam w oddali zawsze jest las, którego teraz wcale nie widzicie. Tak śnieg po prostu pada, że jest tragedia. Samochodów no dużo nie zostało. <laughs> Tak teraz nigdzie nie jeździmy, także spoko. Stoją tylko takie budy zaśnieżone i tyle, co z nich widać. Także ciekawie, że jest tego po prostu coraz więcej. Pada tak już chyba od 3 dni. I ani na moment nie chcę przestać, tylko tego jest coraz więcej i coraz więcej. Zobaczymy, jak będzie dalej. Na razie to jest tego za dużo już. <laughs> Ale wieje. <laughs> Tylko pies ma uciechę. Ten to jest w siódmym niebie ostatnio. No w sumie jest fajnie, ale tego powoli jest za dużo tego śniegu już. O, ale wieje. <laughs> Dobrze, że tego nie czujecie teraz. Bo tak ogólnie to jest teraz -9, nie? Ja tu centralnie tylko w takiej cieniutkiej, jak się to nawet nie wiem nazywa, kurteczce? Bluzie? Bluzie, no. Wyszedłem. O, jest grubo. Wąs mi zamarzł. Już mam zamarznięte krople pod nosem. Także jest ciekawie. Dobra, idziemy dalej. O, jakie zaspy się porobiły fajne. Ja nie mogę. <laughs> Ale sypie. <laughs> Ej, zimowy psie. Zimowy psie. <laughs> Małe psy nawet z nami nie idą teraz, bo one by tu w ogóle już nawet nie mogły przejść przez to, nie? To jest tyle śniegu, żeby się utopiły, to musiałem tylko skakać przez to jak żaby. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać przez ten wiatr, ale dobra. Śniegu mam praktycznie po kolana. Albo jeszcze głębiej powoli. Są miejsca, gdzie się naprawdę głęboko zapadam.
To nieźle. Powiem wam, takiej zimy to już dawno nie było. Taka zima była chyba pierwszy rok, jak żeśmy się tutaj wprowadzili. Tak nas przywitało. To samo praktycznie co teraz. Tylko że nie wiem, czy tyle śniegu wtedy było. Chociaż tak było, bo było z bramą równo. I samochodu wcale nie można było znaleźć. No tak, pamiętam. No nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy. Czy znowu nasypie aż tyle, jak wtedy. Bo wtedy naprawdę był rekord. Bo ja miałem na równo z bramą praktycznie śniegu, jak żeśmy wychodzili. Chociaż jak tak dalej będzie sypać, to już dużo nie brakuje. I będzie to samo. Też jakie zaspy się porobiły. Bambusy przygnietło. Dużo śniegu.
Dobra, bambusy uratowane. Także o, taki zimowy krajobraz, który tutaj mamy na dziś. Wcale nie widać końca tego śniegu. Dobra, także tyle na dziś. Trzymajcie się. Odśnieżajcie bezpiecznie. Nie zagincie tam w tych zaspach śniegu. <laughs> Trzymajcie się, hej. W końcu trochę przestało padać. Idziemy trochę w las. W stronę lasu przynajmniej. <laughs> Bo tam całkiem to chyba teraz nie dojdziemy. O, to jest strasznie wysoko. Tu mam do pasa, ta zaspa jest do pasa tutaj u mnie. Co tu jest? O, jest tego śniegu. Jak na pustyni.
Hier is mooie sneeuwduin.
O, tu też wydmy. <laughs>
Jak 15 lat temu.
No, to samo mówiłem rano w firmie. 15 lat temu taka zima była. Tu się robi coraz głębiej. Powoli chodzenie staje się męczące. <laughs> Żeby w ogóle nogi podnieść. No teraz to już jest za kolana tu śniegu. Jest grubo za kolana. <laughs>
Dat komt?
Czuć to w nogach. Na górnych mięśniach. Ten śnieg. Także dzisiaj trening nóg. Czuć to, oj czuć. A to zakwasy wieczorem. <laughs> Idziemy do skrzypiącego lasu. Jak słyszycie, to już to skrzypi. Uff. No. Spacer wysiłkowy dzisiaj. <laughs> Ale drzew nałamało. Dobrze. Jesteśmy w skrzypiącym lesie. Słyszycie, jak skrzypi?
Geluid is gaaf om te horen.
I dźwięk pękających drzew jakby w oddali. No, troszkę połamało. I tu, i tam. Masa drzew połamanych. Tu nawet jedno nad nami. To jest też pęknięte tu. I tak centralnie tu wisi nad drogą, tylko że się oparło o drugą drzewa. No. Jest trochę szkody tutaj. Dobra, chowam telefon, bo mi zaraz palce odmarzną. Także tyle na dziś. Trzymajcie się, hej.
Pa.